Jeden z największych piłkarzy świata zaprosił na swoją osiemnastkę osoby niskorosłe jako element rozrywkowy. Pan Lemine Yamal z F C Barcelony złamał w ten sposób prawo, bo jest to nielegalne. Tak się właśnie łamie prawo. Osoby z karłowatością od dawien dawna, prawie tak długo jak żyje poseł Terlecki, były wykorzystywane na imprezach, aby po prostu bawić ludzi. To, umówmy się, jest obrzydliwe, zdecydowanie narusza poszanowanie godności ludzkiej. W każdym razie jest to też zakazane, a mimo to pan Yamal postanowił zaprosić takie osoby na swoją osiemnastkę. Przy okazji gościom zakazał w trakcie zabawy posiadania telefonów komórkowych, tak aby nikt nie robił zdjęć. No ale jak to jest z zakazami, wiedzą wszyscy, a co się dzieje na imprezach, też wiedzą wszyscy, nie tylko Didi. Piłkarz będzie miał przez robienie z osób niskorosłych atrakcji problemy prawne. Ciekawostką jest, że osoby niskorosłe, aby znaleźć się na imprezie, wcześniej musiały założyć firmę oferującą tego typu usługi. Co więcej, sporo osób pisze, że przecież zapłacił, nikt nikogo do niczego nie zmuszał i najważniejsze, jakim cudem można założyć legalnie firmę, której usługi są nielegalne? Tyle pytań, tak mało odpowiedzi. Natomiast ja mam pytanie do osób niskorosłych, które oglądają Witam, a wiem, że tam jesteście, bo czasem też do mnie piszecie, czy rozmawiamy sobie na Instagramie. Widziałem kiedyś nagranie mężczyzny, który oburzał się, gdy nazywano go osobą niskorosłą. Już prawdę mówiąc nie pamiętam, jak wolał, ale jestem ciekaw, jak się do tego odniesiecie. Możecie napisać wiadomości prywatnej do mnie, a możecie tu w komentarzach. W każdym razie zachęcam do dyskusji oczywiście.